Siema, siema wszystkim, ja jestem Gzielek, w dzisiejszym odcinku zagram sobie w C S G O, a dokładnie jeden v jeden z Siewkiem.
Lubię placki.
Jest to pierwszy odcinek, więc jeżeli wam się spodoba, to zostawcie czterdzieści łapek w górę i odcinki z C S A będą pojawiać się częściej. Pamiętajcie, żeby wpisywać kodzik Gzielek w sklepie Fortnite. Zachęcam również do subskrypcji kanału i bez przedłużania zapraszam do oglądania. No dobra, to y, lecimy jedenaście rundek. Y, no, no i, no i, i let's go. Idziesz na pewno na B, mogę się założyć, że jesteś na B. Nie pójdziesz A w pierwszej rundzie.
Uważaj, bo się zdziwisz.
O kurde, ty pewnie na shifcie lecisz. Nie, to jest B ewidentnie.
Dostanę, dostanę jakiś promo, jak ci wsadzę kosę?
No, możesz dostać digielka trzy na świetle, <laughs> no bo mam w zapasie jedną. Nie no, nie mam funduszy. Dogadamy się po odcinku, to wiesz jak jest. Dobra, ja tu bez shifta lecę na pełnej.
Okej, okej.
Się nie boję ciebie.
Pamiętaj, bo T T atakuje się na trzydziestej sekundzie, więc musisz uważać.
<laughs> Dobra, nie wiedziałem, nie wiedziałem. Jezu, gdzie ty siedzisz? Przecież zaraz będzie headshot albo kosa w plecy. Ja się nie boję. Lecę.
Ale padaka gaming.
Nie, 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 nie. Ja pierdzielę, <laughs> ja miałem wyle.
No powiem ci to. Wylew był taki, że stałeś idealnie za doniczką. Stanąłeś za doniczką i to był five head totalny.
Rush B.
No i już się wydało. Ja się cofam.
Nie cofasz się, zostajesz tam. Ja mam trzysta I Q. Jak tam się ma? <laughs> trzy H P, let's go.
Wiesz, bo ja pistoletami grałem, tak?
Przecież zaraz dostanę mocny bęcki. <clears throat> Wiesz, żeby jakąś honorówkę miał, nie? Choć z uspem sobie tu dzygam wszędzie.
Oh, hi, Mark.
Co jest? Gdzie ty byłeś? Gdzie ty byłeś? Gdzie ty byłeś?
Midem do konektora sobie przeszedłem, ale się w timing obróciłeś, bo już miałem kosę wyciągać.
Już była kosa wyciągana? Dobra. No. Dobra, teraz ja wygrywam. Ja wygrywam, ja się nie boję. Mam taktyki.
Nie mam pozycji, nie mam pozycji na A czy na B.
Nigdy jeszcze tego nie robiłem. To co? Chyba nożyk w plecy dostaję zaraz. Widziałem cię tam, widziałem cię tam. O kurde, myślałem, że będziesz na schodach. Patrz to, nie boję się ciebie. O kin, kin, kin! Ile ty masz tego H P, co jest? A bo ja mam po prostu wylew, się nie trafiam. Dobra, jest!
Ale wylew miałem.
Kurde, ja i chyba zginę od bomby w ogóle. Nie, dobra, nie. Ja pierdzielę, ale, ale wylew tam wleciał u nas.
Pozdro, pozdro, pozdro wylew, pozdro wylew.
<laughs> Teraz bez shifta, bez shifta gramy.
<laughs>
Co o tym sądzisz? Bez shifta.
Jest gramy? Nie ma problemu.
Bez shifta, no, bez shifta.
Nie ma problemu.
O kurde, widziałem się tam. Co? Co? Nie, dziewięćdziesiąt sześć to jest scam, to jest scam. Nie wierzę w to. Autentycznie.
Ale chyba nie, nie rozbroję, bo nie mam defa.
Nie możesz zdążyć.
Nie, dobra, na, na spokojnie, na spokojnie.
Nie no, ale to jest autentyczny scam dziewięćdziesiąt sześć. Teraz jest rush B robiony.
Nie kłamiesz, nie kłamiesz.
Nie, nie kłamię. Serio.
Ja ci zaufam.
A jak zaufasz, to mi dasz zaplantować.
Dobra. Wydaje się zaplotować na B.
Two days later.
Dobra.
Widziałem się tam. Jest, dobra!
Ale wylew, Boże święty.
Widziałem cię, widziałem cię, widziałem cię.
Ile ty miałeś H P?
dwa H P, dwa H P, ja <laughs> pierdzielę.
dwa H P! dwa H P!
O, ja ci tam widziałem, jak schodziłeś, obok rampy byłeś.
Ej, wiesz, w jakiej jestem w dupie, bo to jest ostatnia runda, a ja muszę eko grać.
Możemy na nożówki polecieć, nie żartuję. Nexcik będzie na nożówki.
Zrotuję, jak zaplantujesz bombę.
Już możesz rotować.
Już, ja już dawno zrotowałem, bo słyszałem smoka.
O, wiesz, że idziesz od shorta? Tak o?
Ale że wziąłem A W P.
Nie no, słyszałem. Tu jesteś. Nie, co to było?
Jest! Jest!
osiemdziesiąt jeden, ale scam, ale scam.
Jest! Jest!
Ja pierdzielę. Ej, to jest decydująca, nie? Teraz.
Jest! Tak, teraz to jest remis, to jest remis.
No kurde.
Skończyliśmy na remisie.
Ja pierdzielę.
W sensie nie, teraz jest remis i teraz będzie pewnie ostatnio, w sensie laś, dogryweczka.
Wiem, wiem.
A ty masz pieniądze, nie?
Decydująca, decydująca, powiem ci. O, to chyba będzie...
Ile masz, ile masz pieniędzy? Ile masz pieniędzy?
Aktualnie tysiąc dwieście pięćdziesiąt.
Ale po wydatkach?
No?
No, to dupa.
Chyba wiesz, co zakupiłem.
A W P.
<laughs> Nie, no skąd, skąd?
Dobra, to dobrze, to dobrze.
Nie, kupiłem A W P, serio. No scam, no scam.
O, to jest. A jak już pójdziesz jedną miejscówkę, to tam zostań, dobra?
<laughs> Dobra, dobra. Kupiłem sobie ostatnio y, siatkę Safari z naklejkami z dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, powiem ci. U, taki flex.
Siemane maneczko, ja jestem Manojek.
A się zesrałeś, słyszałem.
<laughs> I to jak?
<laughs>
I to jak? Ale powiedz mi, ktoś idzie w konektorze, y, gramy na dwa sajty, powiedz mi, nie wiem, co to jest w ogóle, ale scam. Ja pier...
Ale nie, bo jak, jak ja już usłyszałem, że ty kupiłeś A W P, usłyszałem flasha na midzie, to mówiłem, schowam się w konektorze, schowam się w konektorze.
<laughs> Oj, to chyba... No kurde.
Wychylił się po celownik, no i wychyliłem. osiem.
Daj pierwszą nożówkę, pierwsza nożówka na, na midzie. Nożówka na midzie.
No to ta, midzie, midzie, dobra, już idę, idę, idę.
Jakbym z takim glockiem wyjechał, co byś zrobił?
Eee, może wiesz, tak escape i wyjdź z gry do menu głównego, nie? O, to jestem w dupie, nie?
Dawaj, dawaj, chodź tu, chodź tu. Ojej, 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 ojej. Ale były problemy.
A ja...
Dobra, daj!
S, A.
So close, so close. Chciałem ci zrobić już jakiś skok, a tutaj nie wyszło, nie wyszło. Walnę Mołotowa, park connector.
Are you sure about that?
Ej, no skąd ty masz A W P w pierwszej rundzie?
S.
Jakim cudem ty masz A W P? Co ty nie kupiłeś wtedy kewa?
Kupiłem.
No to jak ty masz A W P? Wytłumacz mi to, proszę.
No bo wiesz.
sześćset sto sto. Bocian pożyczki to jest to.
Fuck, to co, ja teraz z Glocka grać na A W P, aż? To co? To chyba musi być Rush B.
Jezu, butelkę zestrzeliłem. Czekaj.
Muszę cię chyba szybko zabić te.
Ej, nie, nie, nie gram, nie gram, co to jest, co to jest, powiedz mi? <clears throat> Wiesz, żeby jakąś honorówkę miał, nie? Choć...
Ale zobacz, nawet nie ryzykowałem z no-scope'a, tylko taki quick scope'ik zleciał.
A nie wiem, ja sobie idę <laughs> obok ciebie, ty sobie przychodzisz gdzieś, nie, nie wiesz, że ja jestem, ja ci walę i ja pierdzielę.
Usłyszałem, usłyszałem taki jeden krok z dupy i się zestrałem.
<laughs> Dobra, teraz wygrywam, teraz muszę to wygrać.
Tędy idziesz, bo ja przyna.
Ja już ci powiedziałem, teraz już nie mogę. Nie, nie, nie! Kurde, no nie, ty jesteś najgorszy! Nie, ty masz chyba wallhacka odpalonego, koleż.
Mówisz?
<laughs> Mówię, mówię.
Mówisz? Mogę ci nagrać moją perspektywę.
Szybki off <laughs> i screenek. Nie.
Oj, plus jeden. <laughs>
<laughs> No i to jest niemożliwe, to jest niemożliwe.
Co, co, co?
Dobra, nie boję się. Bez shifta.
To wiesz, jak chodzisz bez shifta, chociaż nic nie mów, żebym cię słyszał.
Nie no, nie, będę mówił specjalnie, żebyś mnie nie, nie słyszał, okej?
Okej, okej.
Mam nadzieję, że mnie dobrze słyszysz i bez problemu y, będzie wszystko fajnie.
Teraz fejkuję sobie, że...
Bo właśnie mnie widziałeś. Tak słyszałem tego scope'a.
Oh shit. Here we go again.
Tak, tak, tak bym cię. Tak bym cię. Ja pierdzielę. Tryhard to jest jakiś, nie wierzę w to, nie wierzę w to. Dobra, beta, <laughs> do zera zostałem wygrany.
<laughs> Ale gdzie weź nie przegraj sześć do zera, żeby widzom nie było wstydu, nie?
Ja pierdzielę, o. Dobra, cicho, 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 cicho. Że spoko opcja. Tej, no nie, ty jesteś najgorszy. Jeszcze nie wiem, czy zdążę, mam defa, bez defa gram. Już nie zdążę!
You're literally free. You literally have zero I Q. How do you get boxed? You're literally dog water. You're literally rice water. How do you get boxed?
Jak to się wo? Skąd to zwątpienie?
No hejka, co tam się z tobą dzieje? Skąd to zwątpienie?
A, stąd to zmartwienie, że wygrałem.
Nie, ale... A co, już jest koniec tego? Jako koniec wszystkiego?
No, chyba to.
Co, też mam na one hita? Dobra, nie ma ci. No nie! Jesteś... Nie wiem, ty jesteś najgorszy. Ja, ja już myślałem, że ty obchodzisz to i rampą idziesz. Ajajaj. Dobra, wetam G G. Czuję się oszukany, czuję się oszukany, czuję się oszukany. Tyle w temacie. Dobra. Dziękuję wam za oglądanie na y, czterdzieści łapek. Myślę, że rewanżyk musi wlecieć, bo tutaj... No, tutaj już psycha mi siadła. Y, Siewo, jak tam moje umiejętności oceniasz?
Co, co?
Jak moje umiejętności oceniasz? Umiejętności.
Bardzo dobre.
Bardzo dobre, no to tak myślę. Tylko wiesz, dzisiaj spadek formy. Wiesz jak jest, to no, tak mówię, na czterdzieści łapek.
Wiem jak jest.
Y, kolejny odcineczek.
Ale że ja bez rozgrzewki. <clears throat>
<clears throat> I ja też, y, co? Y, co? Y, co?
Co, co? No, także tego, no.
Co? To nie tak, że dzisiaj grałem tura? Y, co? Y, co? A nie, dzisiaj mi dobrze poszło. Dobra, y, no to, y, to było na tyle, byczki.
No widzicie, widzicie, co, widzicie, co, widzicie, co rangi zrobią ludzi, nie? Gdzie on bił G dwa i od razu wszystko przegrywa, nie?
<laughs> No właśnie, nie, nie miałem tego, to byłem kozakiem. Y, dobra, no to y, dzięki Siewo y, za giereczki. Y, dziękuję wam za oglądanie i siema, byczki.
Siema, siema.